Oczywiście, myślę, że w dobie dzisiejszego świata, gdzie rozwój technologii jest bardzo duży, widzimy postęp sztucznej inteligencji, która tak naprawdę może w pewnym stopniu nawet zastąpić nauczyciela. I myśląc o tym, jakie kompetencje będą potrzebowali nasze dzieci, kiedy skończą szkołę, to właśnie przede wszystkim będą kompetencje miękkie, bo wiedza jest wszechdostępna, dlatego przede wszystkim powinniśmy skupić się na rozwijaniu kompetencji miękkich.
Tak, ja uważam, że jak najbardziej. Mówi się o tym, że to są kompetencje przyszłości. Ja uważam, że to są kompetencje teraźniejszości. To jest bardzo ważne, bo komunikacja, kooperacja, kreatywność, myślenie krytyczne to jest coś, co pozwala rozwiązywać problemy nie tylko zawodowe, ale też w życiu. Dlatego jest to bardzo potrzebne i to rozwija nie tylko uczniów, ale rozwija nauczyciele i kadrę kierowniczą.
Jak najbardziej. Kooperacja, komunikacja, kreatywne myślenie i krytyczne myślenie są niezbędne w szkole. Pozwalają one uczniom lepiej, skuteczniej, szybciej przyswajać wiedzę, doskonalić swoje umiejętności, które oczywiście są spójne z podstawą programową. Bez komunikacji nie mamy współpracy w zespole szkolnym, a bez tej współpracy nie mamy rozwoju, nie mamy uczenia się uczniów. Potrzebne jest też krytyczne myślenie, żeby ową komunikację kształtować i z niej korzystać w codziennym życiu, ale także wyszukując informacje, weryfikując je, dołączamy krytyczne myślenie, no i mamy pełen sukces człowieka myślącego, który wie, co robi i jak się uczyć.